Walutowe świry. Zanim ja powiem o tym, czego się spodziewam, że na rynku może się wydarzyć, to koniecznie ty w komentarzu obok, nie wiem, czy z tej strony, czy z tej strony, napisz, co aktualnie na rynku krypto robisz. Kupujesz, hodlujesz, sprzedajesz, stejkujesz, shortujesz, po prostu napisz w komentarzu, a my przechodzimy do platformy partnera tego naszego kryptowalutowego update'u, a więc do giełdy Crypto.com. Link do partnera znajduje się w opisie. Tak wygląda wykres Bitcoina. Nie jest on specjalnie ładny, ale też nie jest specjalnie brzydki. Wpadliśmy w lokalną konsolkę. Ta konsolka dramatyczna nie jest. Jest absolutnie do wytrzymania. W przypadku rynku kryptowalut bywały gorsze konsolidacje. Każdy z nas to pamięta, więc zupełnie spokojnie do tego podchodzimy. Jeżeli natomiast chodzi o to, co się nam może wydarzyć i co się nam może tutaj na rynku pojawić, to na pierwszym live'ie mówiliśmy o indeksach. I niestety w przypadku tych indeksów, no nie mamy jasnych, ładnych, technicznych komunikatów co do możliwych scenariuszy. Tutaj natomiast, jeżeli chodzi o Bitcoina, no też wpadliśmy w tą konsolkę, ona mniej więcej jest tożsama z tym, co dzieje się w tej fazie risk off, w której się znajdujemy. Doszliśmy do, o ile ktoś w ogóle rozgrywa linię trendu, do linii trendu wzrostowego, do tego tutaj delikatnie nachylonego w górę odbicia, które po przełamaniu w szczególności tych poziomów 46 tysięcy dolarów, no można było oczekiwać, że tutaj to wyjście będzie zdecydowanie mocniejsze. Tego nie mamy. Mamy na razie obronę, to przypomina troszeczkę obronę Częstochowy, biorąc pod uwagę kształt tej poniedziałkowej świecy, ale na ten moment jeszcze ten poziom i ten pułap bronimy, bo przejście i zejście świecą dzienną poniżej tych świec z 9-10 marca, to dla mnie jest bardzo ważny pułap, bo na sporym wolumenie na różnych giełdach krypto zrealizowaliśmy fajne i ciekawe układy i sygnały techniczne. I jeżeli zamkniemy się poniżej tego poziomu, no to może być słabo. Dużo osób widzi shorty. Dużo osób, Kuba podrzucił komentarz, media mówią o tym, że zbliża się koniec Bitcoina, więc Oczywiście media czy większość analiz można je z ciekawości czytać albo bardziej, żeby poszukać jakichś kontrariańskich sygnałów, bo one i to, o czym jest pisane, jest już w cenach. To w cenach jest absolutnie już uwzględnione. Dla mnie tutaj dalej w ujęciu średnioterminowym i długoterminowym jest większa szansa na wyjście w górę. Tego zdania na ten moment jeszcze nie zmieniam i nie zmieniam do tego rynku podejścia. Pod kątem krótkoterminowym ja shortów rozgrywać nie zamierzam, podobnie to było podobnie jak tydzień temu. Po prostu tego nie widzę, wolę stracić okazję niż stracić pieniądze na spekulacji, której nie czuję. Jeżeli mówilibyśmy o jakichś shitcoinach, mniejszych altcoinach, to tam wiadomo, że te shorty już by prędzej wchodziły niż na tych największych, ale mimo wszystko nie chcę absolutnie czegoś takiego rozgrywać. Tym bardziej, że po prostu czekam na jakiś ładny, soczysty, bezdyskusyjny sygnał do zakupów. Jeżeli chodzi o Ethereum, to też nanieśmy sobie kilka poziomów horyzontalnych i mamy w przypadku tej drugiej pod kątem kapitalizacji kryptowaluty sytuację lepszą pod kątem technicznym niż w przypadku Bitcoina, bo to wyjście z trójkąta, ono cały czas jest grane, czyli w ujęciu średnioterminowym nam się nic nie zmienia. Dalej jest to tendencja wzrostowa. Tutaj mamy do czynienia tylko i wyłącznie z korektą i tak naprawdę, ok, tu mamy ten pułap jeden cenowy, to jest 3050 dolarów, plus minus 10-20 dolarów w zależności oczywiście od giełdy krypto, z której korzystacie. No i drugi poziom, o, teraz mi się ta linia to jest poziom w zasadzie, który aktualnie testujemy, czyli pułap 3150 dolarów. Moim zdaniem ten poziom zostanie przebity, bo nie jest mega istotny. Czyli to minimum z 7 kwietnia, już w godzinach porannych sesji poniedziałkowej mieliśmy to przetestowane. Natomiast bardziej spodziewałbym się takiego, jeżeli już spadków, to bardziej spodziewałbym się świecy z takim długim dolnym cieniem i szybkim, sprawnym wyciągnięciem, jeżeli już miałaby się ona pojawić. Dlatego wolę czegoś takiego na ten moment nie rozgrywać. Pod kątem dynamiki przeceny, jeżeli chodzi o Ethereum, to tutaj jeszcze nic złego nam się nie wydarzyło. Nawet pod kątem, jeżeli ktoś mówi, bo takie głosy się pojawiły, że tutaj może nam się rysować w przypadku Ethereum taki wielki układ cenowy, lewe ramię, głowa i prawe ramię, to to prawe ramię może być zdecydowanie bardziej rozbudowane. Jeżeli przejdziemy tutaj w dół, to później o prawym ramieniu czy o układzie tym RGR no nie do końca może być mowa. Na pewno nie może być mowa o tym, że będzie to układ taki ładny, typowy, książkowy, bo na to nam się absolutnie nie zanosi. No i tak to wygląda, jeżeli chodzi o krypto, czyli tak naprawdę czekają nas testy ważnych poziomów horyzontalnych. Ponowne testy ważnych poziomów horyzontalnych. Nie mamy tutaj sytuacji rozstrzygniętej zarówno dla Ethereum, jak i w przypadku Bitcoina. W ujęciu średnio i długoterminowym ja jeszcze swojego zdania nie zmieniam. Nawet jeżeli Bitcoin wszedłby mi w okolice 4500, bo czarna owieczka pisze, pójdzie bokiem i zjazd do 4500, to dalej nie jest to duża dla mnie zmiana, jeżeli chodzi o średni termin. Dla skalperów wiadomo, to jest zdecydowanie coś, co można by rozgrywać. Ja tego nie dotykam. Boję się tych mocniejszych wyciągnięć, tam też relacja zysku do ryzyka, przynajmniej na ten moment dla mnie jest nieakceptowalna. Piszcie w komentarzach, co aktualnie robicie, jakie są dla Was ważne komunikaty i sygnały napływające z rynku kryptowalut, tak jak Kuba pisze o hash rate'cie, który znajduje się na szczycie w przypadku Bitcoina. Jestem ciekaw, jak wygląda Wasz punkt widzenia, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. No i standardowo trzymam kciuki za to, żeby ten tydzień był udanym tygodniem.